Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Ustawa zakłada między innymi, że aby skorzystać ze wsparcia Centrów Integracji Społecznej, nie trzeba już będzie spełniać tak zwanej przesłanki ubóstwa decydującej o dostępie do instrumentów przewidzianych w ustawie. Jest to rozwiązanie słuszne, gdyż samo ubóstwo, mogące być zarówno przyczyną, jak i skutkiem wykluczenia społecznego, nie powinno mieć decydującego wpływu na dostęp do wsparcia. Niemniej jednak, patrząc szerzej na sytuację opieki społecznej w Polsce, nie można pominąć faktu, że tegoroczne podwyżki cen gazu i energii elektrycznej drastycznie odbiją się na domach pomocy społecznej, domach dziecka, środowiskowych domach samopomocy, noclegowniach czy domach samotnej matki. W związku z powyższym proszę o odpowiedź na pytanie, jakie państwo zamierzacie podjąć działania osłonowe zmierzające, zmniejszające te drastyczne podwyżki oraz kiedy można spodziewać się konkretnych działań w tym zakresie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani poseł.